Witam, tu Bano dziewięć sześć i kontynuujemy zagadki w ciemnościach. Teraz powinniśmy iść tu, czy już tam byliśmy? Mm. Dobra, teraz powinniśmy wrócić sobie do strażnika. I chyba tędy. O, fuck. Tak jest, to są skutki, jak się długo nie gra w jakąś grę. No dobra, ale trzeba powoli ogarnąć, co nie, Bilbo? Mam nadzieję, że dobrze idę. Chyba jo. Byliśmy na dole, bo nie pamiętam. Ja kompletnie nic tu nie ma. Zawsze spoko. Faster, Bilbo, faster! Uhu. Czemu mam wrażenie, że ten strażnik nas jakoś... Hmm, oszuka? Nie lubię mieć kilku save'ów. Jeszcze grzyby sobie zjemy. Halucyny. Siema.
Znalazłem twój Wardstone, a teraz proszę, otwórz bramę.
<laughs> Otworzę bramę.
Wiedziałem. Nie ze mną takie numery. Nie takich jak ty pokonywałem już. Co z tego, że ty umiesz blokować. A ja może i umiem, ale nie wiem jak. I tak cię rozwalę. Fuck, kozacki gościu. O, ale odskok zrobiłem piękny. Nie ma co, czas na miksturkę. Jak ja zblokowałem? Jak ja zblokowałem? Wy mi powiedzcie lepiej. No, zmarnowałem hipercios. No i znowu.
W sumie dobry pomysł z tymi kamieniami był. Padnij, gnoju. Uff. Jedna z trudniejszych walk jak na razie. Nagroda jest zwykle miła. Fuck, szkoda tych skrzyń, których nie otworzyłem tam. A było ich sporo. <gasps> I, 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 czyżby teraz? Nie. Fuck us! Poziom. Czekajcie, najpierw zrobię save'a. To będzie dość też takie nieprzyjemny element skradanki. No fuck. Odtrutka, odtrutka, odtrutka. Pod którym jest odtrutka? Zawsze można zrobić też tak. O. Czemu wcześniej nie wiedziałem o tym inter... Temu, temu... Inter... Bla, bla, bla. Cicho, mój fail. <laughs>
Ci strażnicy są za silni jak dla mnie. Lepiej nie szukać z nimi zaczepki.
Odczep, zaczep. <laughs> Haha, Facebook everywhere.
To Balfour. Muszę go uwolnić.
Spoko. Tam już widzę coś, co będę musiał przełączyć. Na razie lepiej nie niszczyć skrzyń i lepiej sobie z tym odczekać. Fuck, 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 fuck. trzy, dwa, jeden. Długa.
Nie wiem, czy bym zdążył, ale wolę sobie chwilę odczekać jeszcze. Jeden jest nade mną. Z tego co pamiętam, to Balfour ich chyba wszystkich rozwali, jak go uwolnimy. A więc luz. O, już słyszymy nawet Balfoura, jak ich ciśnie.
Wyglądasz dziś wyjątkowo szpetnie.
No, Balfour się z nimi zabawia. Jak miło.
Czy to ty, Bagi?
Zamknij ryj.
Hej, goblinie! Jesteś tylko plugawym pomiotem elfów! Zamknij się!
<laughs> No i cały baren ten polega, że on ich ciśnie teraz, a my mamy podejść tam do dźwigni. On ich będzie cisnął. <laughs> Jakie to miłe. Sorry, że pominąłem scenkę, ale się bałem, że podczas scenki oni też chodzą. Czekajcie, czekajcie. Teraz, teraz jest moja szansa. Yeah! I patrzcie teraz.
Wolność! Czas na rewanż! Baruchazad!
Wszystkich. Brawo.
Przez wiele długich lat gobliny zmuszały mnie do pracy przy tych górniczych urządzeniach krasnoludzkiej konstrukcji. Zniszczenie ich to kwestia honorowa!
<laughs> Jaki honor.
Podążaj tą ścieżką. Wagonik górniczy wywiezie cię z jaskini goblinów.
Dzięki. Teraz cały ten ekses mój. Czyli na, z nim, nim zniszczę skrzynki. Muszę zrobić dokładną operację. A mianowicie przedostania się do góry. Uff, nie pamiętam, co robi ta dźwignia. Wystarczy chyba w nią zarąbać. No. Yep. I ona była naprzeciwko... O, od razu pójdziemy sejwika zrobić. No i to jest taki, widzicie, kolejny element, jak byłem mały. Tyle się z tym męczyłem, to było dla mnie horror, aby tam do nich podejść do niego, niezauważonym. Teraz, pchi, nalajcie. Fuck. Ogarnij, Baggins.
O, skrzynia. O, skrzynia. I klucz, o. Fail. Tak jest, użyłem klucza, bo już nie chciałem się. Już patrzę, że nie zdążę i tak dalej. Tam jeszcze coś było? Czy nie? Bo nie jestem pewien w stu procentach. Nie. Nope. To lu, lu, luz. No, pamiętam, że w młodości tu nie udało mi się wejść. Nie wiem czemu tak zamuliłem pięknie. No dobra, ale byłem głupi. O, trzy. O, pro. Inwentory. O, kozacko. Czuję się silny. Dobra, już mogę zeskoczyć na dół. Ale jebło. Jebło dół. Wiecie, co jest dziwne, że on to był sam. Takie smutne troszkę. Tak samemu. A tych moich ciołków nadal nigdzie nie widać. No, panie bagnista, sobie narobiłeś problemów. Nie, tego nie potrzebuję już przesuwać. Chyba. <laughs> Wszystkie, wszystkie, dobra. Teraz do miejsca, gdzie się otworzyło, dopiero co. Hop, hop. O, o. Save. Save. Dobra, pozbieram resztę grzybów. I lecimy z koksem. Do kolejki.
Szkoda, że tu nie ma jakiegoś szybszego biegania czy coś takiego. Mm. Are you fucking kidding me? Oh, really? Mam z nimi walczyć? Raz się żyje. O, i już zrąba. Wiecie, mogę się już rzucić do kolejki chyba. Tak bez niczego. Ale oni są nam na szczęście słabsi od tamtego koksa. Dobra, i teraz laska. I potrójne ataki. Niezły ze mnie taktyk, co nie? Dobra, teraz szybki save. Tak wiem, kolejny.
Wagonik górniczy to chyba droga wyjścia stąd.
Fuck. Dobrze zrobiłem? Nie wiem, coś jebłem. Uuu. Uff, jestem. Fuck. Dobra, wtedy tu skręciłem. Tylko że teraz walnę ten jeszcze jeden znak. Nie, nie trafiłem. Fuck. Czyli znowu wracamy do punktu wejścia. Dobra, jedziemy. Dobra. Mm, trafiłem, trafiłem chyba. Nie. Kyrie, nie. <laughs> Dobra, pierwszy zostaje. Teraz ten muszę zmienić.
Teraz ten zostawiliśmy. Dobra, ten zostawiamy, czyli tamten musimy zmienić. O! To chyba nie jest to, gdzie miałem dojechać, ale... Też może być. Fuck, czemu kamieniem, idioto? Ale pierwsze, czy to było na kozaka? Przyznajcie. Oj, czyżby... Nie, już chyba już maksymalny slot. Już wszystko zajęte. Dobra, ale... Jedziemy dalej, panie Baggins. Mm. Dobra, nie wiem, skręcę sobie tutaj. Skręcę sobie tutaj. Jadę w kółko chyba, co nie? Tutaj. Fuck. Już widzę, że to jest droga z, powrot z powrotem. Tak jest. Dalej! Fuck, nie trafiłem. No kurde, znowu. Ale zarąbałem. No kurde. <laughs> Ale mam zarąbany refleks. No! Fuck. <laughs> No, kurde, nie. O, biedny Bilbo. O, epic. No w końcu mi się udało. O! Dobra, myślę, że tym oto słodkim miejscem zakończymy kolejny odcinek zmagań Hobbita imieniem Bilbo. Komentował Bano dziewięć sześć. Eee, Groma, Groma, dobra, nie, od nowa. Komentował Bano dziewięć sześć. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie, łapkujcie i piszcie, co jest nie tak. Ja się z wami żegnam. Do następnego.